Przed wami, śpiący niezwykle słodko, w ramionach Morfeusza, nie zdający sobie sprawy z tego, że za chwilę zniszczę mu głowę, krzycząc:
Robert Pasat! Przed wami, pochodzący z sypialni, liczący na dobre rozpoczęcie ciężkiego tygodnia, parzący kawę z najlepszych kolumbijskich ziaren, Cezary Jóźwik! Hmm. Przed wami, siedzący na dupie, marnujący najlepsze chwile swojego życia, leniwe bydle, Robert Pasut! Przed wami, wychodzący ze sklepu, jak zwykle zapominający, że nie kupił kostki masła!
Siema. A oto mój były kolega z niesamowitym bilansem. tysiąc pięćset złotych pożyczonych, zero oddanych. Idzie jebany i udaje, że mnie nie słyszy.
Dzień dobry! Poproszę lawasz mieszany!
I pozostało tylko jedno pytanie. Czy mogę być winny grosika? Panie i panowie, kręcący się niczym Reni Jusis w piosence Zakręcona, Bęben Pralki!
Arek, proszę cię, daj mi zrobić pranie. Masz zapalniczkę może?
Przed państwem, ważący siedemdziesiąt kilogramów, palący od dwunastego roku życia, a nigdy nie mający zapalniczki, Cezary, pierdolony śmieć sęp Jóźwi.
To masz czy nie?
Mam.
Zwycięzcą tej nierównej walki przez gastronomiczny nokaut kebab na ostro!
E, to będzie płatność kartą.
Przed panem Pin i Zielony!
Klik, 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 klik. Dzień dobry, poproszę prezerwatywy.
Przed państwem najgorszy student świata z niesamowitym bilansem. Cztery kierunki rozpoczęte, zero zakończonych. Hańba własnej rodziny!
Przed wami legenda parkowania prostopadłego. Absolutny nowicjusz, jeśli chodzi o parkowanie równoległe. Cezary Przeciera Jóźwik!
Arek, idź już stąd.
Przed państwem udający, że go tam nie ma, chowający się za barierką, głupek bez biletu próbuje uciec z tej metalowej klatki.
Siema, co tam u ciebie? Czy masz dzisiaj czas na to, żebyśmy zrobili coś razem? Może jakaś pizza albo kino? Nie, czekaj, kina zamknięte. Przed wami dwóch facetów bez spodni!
Nie, na to się nie umawialiśmy, ja chcę sześćset procent więcej.
A ten znowu swoje.